Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić bardzo delikatny sernik na spodzie z herbatników z czekoladową polewą. Na początku do misy miksera wrzucamy kilogram twarogu sernikowego mielonego prosto z wiaderka. Dodajemy pięć żółtek i jedno całe jajko, pół szklanki oleju oraz trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów mleka i sześćdziesiąt pięć gramów budyniu śmietankowego lub waniliowego bez cukru. Całość mieszamy, aż powstanie nam jednolita masa. Sernik jest naprawdę bardzo prosty w wykonaniu. Teraz pięć białek ubijamy z dwustoma gramami cukru. Powinna powstać bardzo sztywna piana. Następnie do wymieszanej masy sernikowej dodajemy ubite na sztywno białka. Mieszamy na wolnych obrotach, tak aby nie stracić napowietrzenia z piany. Po chwili masa sernikowa będzie bardzo gładka. Możemy ją jeszcze wymieszać ręcznie, aby mieć pewność, że wszystko się ze sobą dokładnie połączyło. Masę wylewamy do foremki wyłożonej od spodu papierem do pieczenia oraz herbatnikami. Ja tutaj użyłam osiemnastu herbatników. Pieczemy na funkcji termoobieg w stu siedemdziesięciu stopniach przez pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut do zarumienienia. Gdy ciasto się upiecze, sernik zostawiamy do przestygnięcia w lekko uchylonym piekarniku. Gdy sernik wystygnie, możemy się zabrać za przygotowywanie polewy. sześćdziesiąt pięć mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej podgrzewamy i gdy będzie gorąca, wrzucamy do niej sto dwadzieścia gramów czekolady. Potrząsamy naczyniem, tak aby czekolada dokładnie była obtoczona w śmietance i odstawiamy na minutę. Po chwili wkładamy do mikrofali, aby całość się dokładnie rozpuściła i mieszamy.
Do takich polew czy kremów polecam Wam najbardziej czekoladę deserową fin carre z Lidla, ponieważ najłatwiej mi się z nią pracuje. Rozprowadzamy równomiernie po serniku i ciasto jest już gotowe. Możecie je kroić, gdy czekolada jest płynna, lub po wstawieniu do lodówki, wtedy czekolada stwardnieje. Sernik jest naprawdę wyśmienity, delikatny i puszysty w środku, a z zewnątrz oblany czekoladą smakuje niczym ptasie mleczko. Smacznego!